Grecja. Pozew zbiorowy przeciwko Eurobank. Wybawienie dla kredytobiorców frankowych. Warszawa, Sejm R P, Evi Avlogiari.
Because I have good news. The good, good news are coming from Greece.
Mam dobre wiadomości. Dobre wiadomości pochodzą z Grecji.
So, of course, it's a great honor and pleasure to be here today to share with you my experience concerning uh, Swiss franc loans, and especially to speak about the first in Greece ruling of a class action against Eurobank.
To dla mnie ogromny zaszczyt być tutaj. Z przyjemnością podzielę się z Państwem moimi doświadczeniami związanymi z kredytami powiązanymi do franka szwajcarskiego, udzielanymi konsumentom w Grecji, a zwłaszcza naszym pierwszym wyrokiem w procesie zbiorowym przeciwko Eurobank, który oczywiście konsumenci wygrali.
And of course, the consumers won. Because seventy thousand consumers in Greece took out formal loans denominated in Swiss franc.
W Grecji siedemdziesiąt tysięcy konsumentów wzięło kredyty denominowane we frankach oferowane głównie przez Eurobank.
Most of these loans were advanced by Eurobank. So, on twenty-fourth of May, the multi-member court of first instance to Athens issued judgment under the number three three four concerning a first class action brought by General Greek Consumer Federation, Consumers District of Crete, and the Association of Lenders in C H F loans against, of course, E F G Eurobank Ergasias.
dwudziestego czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku wieloosobowy sąd cywilny pierwszej instancji w Atenach dla sporów powyżej dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro wydał wyrok sygnatura akt trzysta trzydzieści cztery na dwa tysiące szesnaście w sprawie pozwu zbiorowego złożonego przez Urząd Konsumentów, Grecką Federację Konsumentów, Związek Konsumentów, Urząd Konsumentów na Krecie oraz Stowarzyszenie Kredytobiorców posiadających kredyty waloryzowane frankiem szwajcarskim w sprawie przeciwko bankowi E F G Eurobank Ergasias S A.
I'm quoting um, uh, to the judgment of appellate department. Eurobank is prohibited in the future to use any contractual term which obliges the consumer to pay any installment on the basis of the exchange rate at the date of payment.
Zgodnie z sentencją wyroku Eurobank otrzymał zakaz stosowania w umowach powiązanych do franka szwajcarskiego jakichkolwiek klauzul, które zakładają przeliczanie raty kredytu po kursie z dnia jej zapadalności.
Eurobank is prohibited to offer the whole outstanding loan in euros on the basis of the exchange rate at the day of termination of the loan.
W przypadku wcześniejszej spłaty bank ma również zakaz przeliczania pozostałego do spłaty kapitału na euro po kursie z dnia ostatecznego rozliczenia kredytu.
Eurobank also is prohibited to invoke in C H F agreements any terms which contain results that the debtor unloads his debt in C H F and accepts the above amounts as legitimate and accurate.
Sąd zakazuje ponadto bankowi wprowadzanie i stosowanie w przyszłości jakichkolwiek klauzul, które w przypadku restrukturyzacji długu lub obniżenia rat kredytu zmuszają klienta do uznania wyliczonego zadłużenia wyrażonego w C H F jako prawidłowego i ostatecznego.
Also, Eurobank is prohibited to terminate any C H F loan due to payments in euros based on the exchange rate at the time of the loan disbursement, and the same in case of termination. Also, Eurobank should object to any payment, partial or total, based on the, on the exchange rate at the date of payment, and should accept payments in euros based on the exchange rate at the time of the loan disbursement.
Eurobank ma zakaz wypowiadania umów kredytobiorcom, którzy spłacali raty w walucie euro po kursie z dnia udzielenia kredytu. Ponadto Eurobank został zobowiązany do akceptacji spłaty rat w euro po kursie z dnia udzielenia kredytu, a nie z dnia zapadalności raty.
Also, Eurobank should recalculate all F X loans on an installment and outstanding loan level on the basis of the exchange rate at the date of disbursement.
Sąd nakazuje bankowi przeliczenie wszystkich kredytów frankowych po kursie z dnia ich udzielenia.
And last but not least, Eurobank should pay three thousand euros for each violation of the above orders.
Dodatkowo, co bardzo ważne, nakłada na bank karę trzy tysiące euro za każde uchybienie powyższym postanowieniom sądu.
The Part of this decision is not the operative part, but the consideration.
Dobra dla kredytobiorców jest nie tylko sama decyzja sądu, ale także jej uzasadnienie.
The Greek court concluded to its decision above, considering that F X loan terms are general transaction terms.
W uzasadnieniu sąd uznał, że regulamin udzielania kredytów odnoszonych do innych walut musi być traktowany jak ogólne warunki umów banku, co jest bardzo ważne, bo jako taki musi zostać poddany ocenie pod kątem jego abuzywności.
That is very, very important. And so these terms must be examined in regards to their unfairness. These terms, uh, the court said, demonstrates that
Sąd, oceniając wspomniany regulamin, wykazał, że zapisy umowy są zrozumiałe dla kredytobiorcy jedynie na poziomie językowym, ale stają się niejasne w zakresie merytorycznego zrozumienia przez kredytobiorcę.
the, these terms are comprehend-, comprehensible, comprehensible in regards to their grammatical phrasing, but they are not clear and understandable. So these terms do, do not fulfill the requirements of the principle of transparency.
Z powyższych powodów regulamin udzielania kredytów w C H F został uznany za niezgodny z zasadą transparentności.
But the most important is the findings of this court. What did the court find? It finds that it becomes evident that it, it is not made clear to consumers that they bear the risk of an eventual depreciation or devaluation of the euro in relation to the Swiss franc, since the monthly repayment installment, as well as the entire principal of the loan, depend not on one, but on two foreign exchange rates of not one, but two currencies, which in turn are directly correlated with uncertain financial factors, such as the course of the economy of the country that issued the franc, Switzerland, and the economy of the European Union, as well as the international economy.
Oczywistym jest, że konsumenci nie widzą wystarczająco klarownie, jakie biorą na siebie ryzyko ewentualnego wzrostu czy spadku kursu euro do C H F. Skoro miesięczna rata, jak i kapitał kredytu zależą nie od jednego, ale od dwóch kursów wymiany walut. Nie jednej, a dwóch walut, na które z kolei wpływ mają zmienne czynniki ekonomiczne, takie jak kierunek rozwoju gospodarki Szwajcarii, której walutą jest C H F, gospodarki unijnej i gospodarki światowej.
Also, the court said that on the contrary, the bank was aware of this extremely great foreign exchange rate risk, but nevertheless, the bank did not satisfy the required provision of information framework as stipulated by Act number two thousand five oh one two thousand two of the Governor of the Central Bank of Greece.
Sąd stwierdza, że bank pomimo swojej świadomości wysokiego ryzyka walutowego nie spełnił należycie obowiązku informacyjnego w stosunku do konsumentów wynikającego z ustawy numer dwadzieścia pięć zero jeden na dwa tysiące dwa gubernatora Banku Centralnego Grecji.
The rationale behind this finding is that, and this is very, very important, that the court said, although the concept of foreign exchange rate is manifest and familiar in daily, in daily life, either through the purchase of imported goods or through travel abroad, the same is not true when it is inextricably linked to the method of calculation of the installments and principal.
To jest nad wyraz istotne, bo powoduje następujące stwierdzenie sądu. Mimo iż pojęcie kursu wymiany walut jest ogólnie znane i obecne w życiu codziennym, chociażby poprzez nabywanie importowanych produktów czy podróże zagraniczne, nie oznacza to, że będzie ono tak samo zrozumiałe, jeśli będzie stanowiło podstawę mechanizmu wyliczania rat i kapitału kredytu w walucie obcej.
Not just once, but for a very long period of time.
Szczególnie, że nie dzieje się to jednorazowo, ale wielokrotnie, przez bardzo długi okres czasu.
For this, for this reason, the bank's obligation to provide information should not be limited to an abstract or generic reference to exchange rate risk.
Z tego powodu obowiązek informacyjny banku nie może ograniczać się do abstrakcyjnego lub ogólnego pojęcia ryzyka walutowego.
Rather, it should involve a range of obligations. The court also concluded that the signing and receipt of prepared letters cannot be considered as full and proper execution of the bank's pre-contractual obligations.
Sąd także stwierdził, że podstawienie do podpisu uprzednio przygotowanych dokumentów nie może być uznane za równoznaczne ze spełnieniem przez bank obowiązku informacyjnego.
Furthermore, the court said that the bank, even though it ought to, did not assess the credit worth, the credit worthiness of the average consumer.
Co więcej, bank, pomimo że był do tego zobowiązany, nie dokonał wystarczającej oceny zdolności kredytowej przeciętnego konsumenta.
The bank not only did not avert the average consumer from receiving this specific product, but it also did not make clear the consequent risk undertaken.
W ocenie sądu bank nie tylko nie odradzał przeciętnemu klientowi takiego produktu, ale dodatkowo nie informował w należytym stopniu o możliwych negatywnych skutkach takiego kontraktu.
At the same time, there was also unfair influence on the consumer who trusted his or her bank.
To było nieuczciwe, bo należy pamiętać, że klient ufał bankowi. W procesie także po raz pierwszy wypowiedziano się w odniesieniu do programu ubezpieczenia miesięcznych rat.
Also, for the first time, this uh, judgment uh, said that in regards to the program of monthly installment protection, the bank did not provide information to the borrower of the availability and terms of renewal of monthly installment protection.
Program ubezpieczenia miesięcznych rat również nie zawierał informacji dla kredytobiorcy na temat dostępności i warunków odnowienia ubezpieczenia rat na kolejny okres.
There was vagueness and consequently lack of transparency in regards to the fact that in the renewal of monthly installment protection, the bank applied an exchange rate different from the one that was valid at the time of release of the loan.
Zasady odnowienia przedmiotowego ubezpieczenia nie były jasne ani transparentne w zakresie finansowych konsekwencji dla kredytobiorców, gdyż bank stosował do przeliczenia kurs waluty inny od obowiązującego w dniu uruchomienia kredytu,
And specifically, the exchange rate that was valid on the date of renewal of the protection.
a w szczególności kurs obowiązujący w dniu odnowienia ubezpieczenia.
Besides, at no point of the above protection was made clear that even this limited protection applied only to the installment and not to the principal.
Co więcej, w całym okresie objętym ubezpieczeniem nie poinformowano klienta, że ubezpieczenie to ograniczało się tylko do rat kredytu, a nie dotyczyło całego kapitału.
So the court says, in, the, in fact, there was no protection for the borrowers.
Więc jak to określił sąd, de facto kredytobiorca nie był nawet ubezpieczony.
Also, and that is very important, there was lack of transparency and vagueness in regards to the financial consequences of the exchange rate clause, which disproved the typical and justified expe- expectation of the borrowers.
Zawarta w umowach klauzula dotycząca zastosowania kursu wymiany walut również nie była wystarczająco transparentna. Postawmy pytanie, jakie są oczekiwania przeciętnego klienta?
Who are the typical expectations of the borrowers? By buying, by paying the agreed installments without fail, the amount of the, de- of the debt would decrease and not increase.
Przeciętny klient ma bowiem prawo oczekiwać, że jeżeli będzie spłacał raty zgodnie z harmonogramem, jego dług będzie malał, a nie rósł.
Also, there is vagueness about the readjustment method of financial consideration of any nut paid by consumers, especially in contracts of long duration, such as those at issue.
Jednocześnie w umowach brakuje informacji, że dwa zmienne czynniki, to jest stopy procentowe i kurs wymiany walut, zwłaszcza w przypadku umów długoterminowych, mają wpływ nie tylko na miesięczną ratę kredytu, ale na cały kapitał pozostały do spłaty.
It is not clarified that the, that the two fluctuation factors, interest rate readjustment and exchange rate readjustment, shall affect not just the installment and interest, but also the principal.
A więc czynniki te pozostają niemożliwe do określenia.
So the principal is indeterminate, and as a result, the entire Cost of the loan remains indeterminate.
W konsekwencji całkowity koszt kredytu staje się niemożliwy do określenia.
Last, with the framework of honest commercial practices, the court said the bank has an increased obligation to care for and protect its customers' interests.
W ramach uczciwych praktyk rynkowych, gdy drugą stroną jest zwykły obywatel, bank ma obowiązek chronić i dbać o interesy swoich klientów.
Said care and protection must be further specified based on the special conditions that apply in each case, since the bank is in possession of special knowledge and an extremely broad range of information, and is duty bound the, ba the bank to balance the principle of protection of the weakest with the principle of justified trust of parties to transaction.
Bank, będący w posiadaniu odpowiedniej wiedzy i mający dostęp do nieograniczonego zasobu informacji, jest związany obowiązkiem zachowania równowagi pomiędzy zasadą ochrony słabszych uczestników rynku a zasadą wzajemnego zaufania pomiędzy stronami kontraktu. W szczególności przeznaczenie zawartych umów powiązanych z kursem wymiany walut, jak i obecna sytuacja finansowa i społeczna wskazują, że kredyty te nie zostały udzielone konsumentom, którzy chcieli spekulować na kursie C H F jako inwestorzy, tylko zostały one udzielone w euro osobom fizycznym lub przedsiębiorcom, którzy skorzystali z preferencyjnej stopy procentowej.
And the last finding, but the most important uh, of this uh, judgment that will help all of us, is that what does did the court say? That specifically the transactional purpose of the loan contracts with a foreign exchange laws and the concurrent financial and social conditions indicate that the specific loans were not issued in order for borrowers to speculate with Swiss francs as investors, but for them to be financed with euro as private individuals or businessmen who simply avail themselves of a favorable interest rate.
Celem tych osób nie było zawarcie umów o charakterze spekulacyjnym, na przykład inwestowanie w zabezpieczenia o zmiennym charakterze, jak i kursy wymiany walut. Kredyt zaciągany przez konsumenta miał spełniać swoje podstawowe cele.
The type of contract that consumers wish to conclude does not have as transactional or financial motive the investment in securities of variable variation as foreign exchange.
To jest wykorzystanie udostępnionych środków w zamian za ich spłatę aż do całkowitej spłaty zadłużenia.
The contract type of consumer home loan contract based on, co- on consumers' basic expectations and contractual needs aims to the gradual repayment of the loan.
Jednak omawiane ogólne warunki udzielania kredytów spowodowały zdeformowanie podstawowych celów i funkcji kredytu.
However, under the general transaction term, there occurred a distortion of the contractual purpose and function of the loan contract, since this contract does, does not give, give effect purely to loan purposes, but also includes results and financial consequences of an investment action.
Ponieważ w wyniku zawarcia umowy, oprócz funkcji finansowania, mamy do czynienia z efektami i finansowymi następstwami o charakterze inwestycyjnym.
So, you know the verdict part.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi z powodu takiego wyroku sądu.
We are very happy about this uh, judgment. Unfortunately, as we wait for Eurobank apply, uh, make an appeal, uh, in three or four years we have the final decision.
I teraz czekamy, aż bank się od niego odwoła. A w efekcie finalną decyzję będziemy mieli może za cztery lata.
Uh, but I think that, in my opinion, and everything can become, uh, this issue is a political issue also.
A teraz chciałabym powiedzieć, że moim zdaniem ta sprawa to także sprawa polityczna. I rozwiązania powinny być wprowadzone przez rządy i polityków.
And a solution should be provided by the governments, by brave governments.
Odważnych polityków i odważne rządy.
Of course, Greek government is not a brave, a brave, a brave government.
Oczywiście aktualny rząd grecki nie należy do odważnych, tego akurat jestem pewna.
I'm sure of that. And <laughs> Closing, perhaps with, with question about our future.
Więc podsumowując, chciałam zadać kilka pytań. Jaka będzie nasza przyszłość?
What about bank ethics?
Co z etyką banków?
What about people?
Co ze społeczeństwem?
What about respect?
Co z szacunkiem?
What about humanitarian principles?
Co z prawami poszanowania godności ludzkiej? Co ze współczuciem?
What about compassion?
Co z zaufaniem?
What about trust?
Co ze współpracą?
What about the real values of life?
Co z prawdziwymi wartościami w życiu?
They have all collapsed, and they have collapsed not just in Greece, but throughout the world.
Wszystko to upadło. Upadek ten widać nie tylko w Grecji, ale na całym świecie.
We are not experiencing a financial crisis of moral, but an ethical crisis.
Nie mamy bowiem do czynienia tylko z kryzysem finansowym, lecz także z kryzysem etycznym.
Thank you very much.
Dziękuję Państwu.